Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przemawiał do tłumów, oto jego matka i bracia stanęli na dworze i chcieli z nim mówić. Ktoś rzekł do niego: oto twoja matka i twoi bracia stoją na dworze i chcą mówić z tobą. Lecz on odpowiedział temu, który mu to oznajmił: a któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I wyciągnąwszy rękę ku swoim uczniom, rzekł: oto moja matka i moi bracia. Bo kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie. Kiedy słuchamy, ilekroć słuchamy tej Ewangelii, którą przed chwilą przeczytałem, to zazwyczaj nas zdumiewa reakcja Pana Jezusa, trochę dziwna, na wiadomość, że oto przyszła do Niego i chce z Nim rozmawiać osoba nieobojętna, ale dla każdego bardzo bliska, rodzona matka. A Jezus nie reaguje tak, jak normalnie człowiek by zareagował. O, moja kochana mamusia! Nie mógłby zaraz opowiadać o tej mamusi godzinami. Tylko jak gdyby przenosił uwagę z matki na rzecz ważniejszą, na uczniów, którzy słuchają słowa i wypełniają wolę Boga. I mówi, to jest moja matka. Niektórzy się dopatrują tutaj pewnej arogancji ze strony Pana Jezusa względem swojej matki, jakiejś obojętności. Ale zawsze się też podkreśla, kiedy się czyta tę Ewangelię, że Pan Jezus nie zachował się źle względem swojej matki, bo On doskonale wiedział, że ona jest pierwszą z tych, którzy obserwował to przez wiele lat, Czytają Słowo Boże, szukają woli Bożej i pragną tę wolę Bożą w życiu wypełniać. Więc ona jest jak gdyby pierwszym adresatem tych słów Jezusa. To jest moja matka. Ci, którzy słuchają słowa, którzy wypełniają wolę Ojca. To po pierwsze. A więc nie było w tym nic z obrazy, z obojętności, tylko podkreślenie, że Maryja właśnie taką osobą jest i w pełni zasługuje na miano Matki Jezusa. A po drugie, Maryja miała swoje osobiste doświadczenie, które pomogło jej przyjąć ze zrozumieniem te może nieco dziwne słowa Jezusa. Bo ona w swoim życiu też dokonała radykalnego wyboru. Zostawiła swoich najbliższych, matkę i ojca. I wiemy to nie z Pisma Świętego, tak jak mówiłem na początku, tylko są to przekazy pochodzące z apokryfów, czyli pewnych pism wczesnochrześcijańskich, które mówią o życiu Jezusa, o życiu Maryi, o życiu świętej rodziny, ale przez Kościół nie zostały uznane za napisane z natchnienia Bożego, tylko ludzkiego i nie weszły ostatecznie do kanonu Pisma Świętego. Co nie znaczy, że te wiadomości tam przekazane należy w całości odrzucić. Czasami są trochę dziwne. Ale te apokryfy właśnie mówią, że kiedy Maryja miała dwanaście lat, to za zgodą oczywiście, bo byłoby to niemożliwe wbrew woli rodziców, ale za zgodą własnych rodziców, Joachima i Anny, zamieszkała nie w swoim domu, tylko w świątyni jerozolimskiej. Maryja mieszkała w Jerozolem, ale świątynia była nieco oddalona od jej domu rodzinnego. Po to, aby tam pełnić posługę w świątyni, taką, jaką mogła pełnić młoda dziewczyna. Mogła robić różne rzeczy. Często podkreśla się, że zajmowała się tak zwaną bielizną liturgiczną, czyli szatami liturgicznymi. Utrzymywała je w czystości, prała, cerowała, haftowała.
żeby liturgia, czyli czynność, która ma na celu kult Boga, oddanie Mu chwały, była godna. Ale do końca nie wiemy, mogła robić też inne rzeczy, jak sprzątanie, odkurzanie, zamiatanie posadzek. Przecież świątynia była ogromna i trzeba ją było utrzymywać w czystości, tym bardziej, że odwiedzały ją tłumy, tysiące, zwłaszcza w okresie wielkich świąt. Niezależnie od tego, czym się zajmowała Maryja, no zdumiewające jest to, że młoda dziewczyna chce poświęcić swoje życie wyłącznie Bogu, liturgii, temu, żeby kult Boga był piękny, był okazały. Z tym się też łączy pewna postawa duchowa, pewne wyrzeczenie duchowe. Maryja chciała żyć w czystości, nie planowała założyć rodziny. Tak mówią apokryfy. Chciała zostać w bezżeństwie, w dziewictwie. Nawet to dziewictwo ślubowała, dlatego była tak przejęta, kiedy usłyszała słowa Archanioła Gabriela, że będzie matką. Była zmieszana, bo to też stawało w poprzek jej planom osobistym, które, które miała, że złożyła ślub czystości, ślub dziewictwa. Skąd się w Maryi mogła zrodzić ta myśl, to pragnienie, żeby służyć w świątyni? Otóż trzeba znać pewien szczegół geograficzny, gdzie znajdował się dom Maryi, czyli dom Joachima i Anny. Obok jednej z bram, bodajże bramy Lwów, przez którą wchodzi się do Jerozolimy. Wiecie, że Jerozolima otoczona była zawsze murem dość wysokim i zaraz za tą bramą znajdował się dom Maryi, a obok tego domu była jedna z największych w mieście sadzawek, nazywana sadzawką owczą. Przez tą bramę wspomnianą przeze mnie wprowadzano owce, które były hodowane w okolicach nieodległego Betlejem, to jest tylko dziesięć kilometrów.
I te owce były prowadzone do tej sadzawki owczej. Tam było kilka basenów. I one były myte w tej sadzawce. Raz, że były to owce wyselekcjonowane, takie, jak o których mówiło Pismo Święte, że jedynie mogą być godne ofiary, którą się składa Bogu, jednoroczne, bez żadnej skazy. Ale te dziesięć kilometrów drogi z Betlejem sprawiło, że były zmęczone, że były zakurzone, trzeba było je umyć. I Maryja obserwowała z pewnością jako dziecko tę scenę mycia, kąpania tych owiec i zadawała pytania, a po co, dlaczego? A więc był to obraz bardzo intrygujący. No i rodzice musieli jej mówić. Właśnie wykorzystali ten fakt do takiej prostej katechezy, a one będą złożone na ofiarę Bogu Najwyższemu. Musieli jej mówić dużo o Bogu, o świątyni. I w Maryi rosło, narastało to pragnienie, żeby być w tej świątyni, służyć temu Bogu, dla którego istnieje wszystko to, co jest na świecie. Nawet nie przypuszczała, że kiedyś w tym samym Betlejem urodzi się jej dziecko, jej syn, o którym Jan Chrzciciel powie: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, który też zostanie w czasie świąt paschalnych, jak te owieczki, złożony w ofierze Bogu za odpuszczenie grzechów wszystkich ludzi. Wtedy jeszcze tego nie wiedziała. Ale kierując się tym dziecięcym pragnieniem, podjęła też tę decyzję. Zostawiam swoich najbliższych. Dla mnie ważniejszy jest Bóg niż matka i ojciec, niż ciepło domu rodzinnego i jego bezpieczeństwo. Ja chcę służyć Panu Bogu. I pamiętacie ten epizod życia Jezusa, kiedy Jezus został w świątyni i miał dokładnie tyle lat, co Maryja, kiedy szła do świątyni jerozolimskiej. I na pytanie: synu, cóżeś nam uczynił? Usłyszał odpowiedź: jak to? Czyż nie wiedzieliście, że ja powinienem być w domu Ojca mego? Ewangelista zapisał, że Maryja rozważała te słowa w swoim sercu, że Jezus powinien być w domu Ojca swojego.
A przecież ona zrobiła dokładnie to samo. Zdecydowała się w tym samym wieku dwunastu lat na stałe zostać w domu Boga, Ojca wszystkich ludzi. Dopiero wszystko zmieniło się, nie wiemy jak, z chwilą, kiedy otrzymała propozycję małżeństwa z Józefem. Nie znamy szczegółów, dlaczego Maryja zgodziła się wziąć ślub z Józefem. Dlaczego te plany się zmieniły. Ważne jest, że jako dziecko miała tę piękno, to piękne, to piękne, piękne pragnienie służenia Bogu. I do czego nas ta Ewangelia dzisiaj może inspirować, zwłaszcza tych, którzy mają rodziny, są rodzicami. Mało tutaj rodziców, które mają małe dzieci, raczej są dziadkowie, a może nawet pradziadkowie. Hm. Zobaczcie, jak dzisiaj rodzice w ogóle nie są zainteresowani, żeby ich dzieci, ich wnuki, ich prawnuki były w kościele. Dzisiaj w kościele, zwłaszcza w tym czasie pandemii, są ci, którzy i tak są w grupie największego ryzyka, sami starsi. A nie ma dzieci, nie ma młodzieży, którzy najmniejsze ryzyko ponoszą w tych czasach zarażenia się. Nie ma troski rodziców na wzór Joachima i Anny o to, żeby dzieci przyprowadzać i aby one były w domu Ojca. Pomyślmy o tym. Być może możemy coś w tym względzie zrobić. Amen.